Bezpieczeństwo środkowoeuropejskie w wizji narodowej demokracji, czyli właśnie temat, kontynuacja tematu.
Właśnie,
Proszę bardzo. Rafał Dobrowolski jest prezesem Zarządu Okręgu Lubelskiego Narodowych Sił Zbrojnych. Funkcję tą przejął właśnie po świętej pamięci Stanisławie Popku.
właśnie pan Zdzisław Niedbała tak umiejętnie wprowadził w mój temat. Pojęcie Europy Środkowo-Wschodniej czy także Międzymorza w polskiej myśli politycznej jest przede wszystkim utożsamiane z tradycją jagiellońską, a jeżeli już mówimy o pierwszej połowie dwudziestego wieku, z, ob z obozem piłsudczykowskim. Jednak to zagadnienie miało także, pełniło ważną rolę w myśli obozu narodowego, choć jest zapomniane. Przeciwnicy obozu narodowego często zarzucają endecji taką bezrefleksyjną rusofilię. W tej chwili temu trendowi prze, przewodzi tej publicystyce Gazeta Polska, która pisze o endekach jako stronnictwie kochającym Rosję, a odradzający się ruch narodowy oskarża, że jest inspirowany przez F S B i inne rosyjskie specsłużby. Co prawda są środowiska odwołujące się do tej tradycji, które je wypaczają i właśnie w tej publicystyce geopolitycznej skupiają się jedynie na kwestiach rosyjskich, ale czynią to nie w ten sposób realistyczny, endecki, lecz właśnie już wspomnianego przez pana profesora Aleksandra Wielopolskiego lojalistycznym, czym bardziej właśnie odwołują się bardziej do tradycji dziewiętnastowiecznych konserwatystów niż endeków. Ale już yy, mówiąc o zagadnieniu. Położenie geopolityczne Polski pomiędzy Niemcami i Rosją wymuszało na polskich politykach formułowanie określonych koncepcji, założeń decydujących o istnieniu, bezpieczeństwie i suwerenności Rzeczypospolitej. Bez odpowiedniego ułożenia się z państwami regionu, w którym nam dało żyć, nie, niemożliwe było realizowanie polityki zagranicznej mającej na celu zapewnienie Polsce znaczącej pozycji w środowisku międzynarodowym. W tezach programowych Związku Ludowo-Narodowego z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku czytamy: Polska, mając z jednej strony od siebie Niemcy, a z drugiej Rosję, dwa wielkie i od wieków zaborami żyjące narody, musi być wielkim i silnym państwem, żeby zachować swą niepodległość. Pierwsze projekty polityczne dotyczące układu środkowoeuropejskiego zaprezentował urodzony w podlubelskich Bystrzyjowicach Jan Ludwik Popławski W tysiąc dziewięćset pierwszym roku na łamach Przeglądu Wszechpolskiego w jednym felieton, z takich felietonów pod tytułem Jubileusz Pruski dokonał syntezy dwóch tradycji, piastowskiej i z Jagiellońską. I wówczas pisał o kraju pomiędzy Odrą i Dnieprem, pomiędzy Bałtykiem a Karpatami i Morzem Czarnym. Wizja Popławskiego ograniczała się jedynie do koncepcji terytorialnej przyszłej Polski. Zaś Dmowski zwracał także uwagę na aspiracje innych narodów, które podobnie jak Pols-, Polacy byli zniewoleni przez zaborców i, i widział w nich potencjalnych sojuszników w przypadku przy, kolejnego resetu i nowego rozdania w geopolityce. W okresie zaborów narodowi demokraci dużo uwagi w swej publicystyce poświęcali narodom, które znajdowały się w podobnej niż my sytuacji, zwłaszcza sąsiednim Czechom i Słowakom. Analizując na przykład charakter Czechów, bardzo dużo zwracali uwagę na ich pragmatyzm i praktyczność, co uznawali, że powinniśmy właśnie brać przykład z Czechów w tej walce ich z austriackim zaborcą. Dmowski jako naszych przyszłych sojuszników także upatrywał w Serbach. Krystalizacja się poglądów endeków na zagadnienie Europy Środkowej i Wschodniej nastąpiła w latach tysiąc dziewięćset siódmy do tysiąc dziewięćset czternastego. Nie, niezwykły, niewątpliwie duży wpływ na to miała książka, o której pan profesor mówił, czyli Niemcy, Rosja, a kwestia polska, a następnie wypadki dziejowe toczące się podczas pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy były tre-, negocjacje pokojowe, które to koncepcje były wówczas aktualizowane i pogłębiane do zastanych realiów geopolitycznej szachownicy. Wracając do okresu zaborc-, zaborów, na początku dwudziestego wieku pomiędzy zaborcami doszło do konfliktów interesów. Dmowski, stawiając analizę sytuacji ogólnoeuropejskiej, gdzie powstały dwa duże bloki. Z jednej strony Ententa, grupująca Wielką Brytanię, Francję oraz Rosję, a z drugiej strony państwa centralne, czyli Niemcy, Austro-Węgry, początkowo Włosi, którzy przeszli w trakcie wojny na stronę Ententy. I stawiając tą analizę, uznał, iż większym zagrożeniem dla sprawy polskiej są dążące do odegrania pierwszoplanowej roli w Europie Niemcy niż osłabiona przez wewnętrzne konflikty, czyli rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku i wojnę z Japonią Rosja. Także Dmowski głównie patrzył na który z, którzy zaborcy w jakiej konfiguracji, czyli uznał, że szanse na wygranie pierwszej wojny świat ma, mają właśnie głównie Wielka Brytania i Francja.
W memoriałach i deklaracjach, które Dmowski prezentował na arenie międzynarodowej już podczas wojny jako y, przewodniczący Komitetu Narodowego Polski, zaprezentował swoją, jak na owe czasy, nowatorską koncepcję przebudowy i wprowadzenia nowego ładu w Europie Środkowo-Wschodniego. Idea Dmowskiego wyprzedziła o kilkadziesiąt lat to, co po drugiej wojnie światowej y, francuski generał Charles de Gaulle określił mianem Europy Ojczyzn. Założeniem Dmowskiego było powstanie na gruzach wielonarodowych monarchii całego systemu wolnych, samostanowiących się państw narodowych oraz wyłonieniu spośród nich konsensusu, który gwarantowałby pokojowe współżycie pomiędzy nimi. Filarami przyszłego ładu na tym obszarze zdaniem Dmowskiego miało być, po pierwsze, odrodzona Polska w takich granicach, które uczyniłaby ją zdolną do zachowania niezależności. Po drugie, rozpad monarchii habsburskiej na szereg państw narodowych. Po trzecie, przezwyciężenie antagonizmów panujących pomiędzy poszczególnymi narodami Europy Środkowo-Wschodniej i Bałkanów. Dmowski uznał, iż liczebnie małe narody oraz w których rozwój świadomości narodowej jest jeszcze słabe, słabe mus, muszą zostać włączone do innych państw. W przeciwnym razie będą rozgrywane przez duże państwa, czyli Niemcy i Rosję. Miał tu na myśli głównie Słowaków, Rusinów i Białorusinów. Natomiast w przypadku małych, mało licz, małych liczebnie narodów bałkańskich stwierdził, że powinny po, e, powołać państwo federacyjne. Sytuacja międzynarodowa po drugiej wojnie światowej była bardzo skomplikowana. Narodowcy zdawali sobie sprawę, iż utrwalenie powersalskiego ładu będzie bardzo trudne i będzie wymagało wielkiego wysiłku dyplomatycznego. Ale też należy zorganizować współpracę pomiędzy nowo powstałymi państwami, których interesy były często ze sobą sprzeczne. Wspomniane rozbieżności interesów dawały szansę państwom o imperialnych i rewizjonistycznym ciągotom, takich jak Niemcy i sowiecka Rosja, do rozgrywania jednych przeciwko drugim. Narodowcy postulowali, aby na obszarze Europy Środkowej, Środkowo-Wschodniej dokonało się zbudowanie bloku politycznego między Niemcami i Rosją, związanego sojuszem z Francją. Taka kombinacja polityczna, zwana Międzymorzem, miała zabezpieczać kraje regionu środkowo-wschodniego przed możliwością agresji z któregokolwiek wielkich sąsiadów. Tym samym stanowiłoby gwarancję dla terytorialnego status quo. Endecy postulowali na, na początku przyłączenie się Polski do krajów Małej Ententy, grupującej Czechosłowację, Rumunię oraz Królestwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zostało przekształcone w Jugosławię. Kraje te Były głównie zainteresowane przeciwdziałaniem ze strony węgierskiego rewizjonizmu, więc nie miały ochoty do zacieśnienia współpracy z Polską, która miała zarówno problemy z Niemcami, jak i, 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 z, i z Rosją, a także wykazywała się bardzo silnymi sympatiami prowęgierskimi, które całkowicie nie pasowały do celów Małej Ententy. Głównie na przeszkodzie polskiej idei Międzymorza stało antypolskie stanowisko Czechosłowacji, które zostało zaognione początkowo konfliktem o Śląsk Cieszyńskim, a później prorosyjską, probolszewicką postawą Pragi podczas wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Mimo tych napiętych relacji z Czechosłowacją, narodowi demokraci postulowali przezwyciężenie tych problemów. Uznawali, iż Czechosłowacja jest zagrożona ze strony Niem- Niemiec, które dąży, będą dążyć do odebrania jej Sudetom, Sudetów, które były zamieszkiwane przez silną diasporę niemiecką. Oprócz aspektów geopolitycznych, Czechosłowacja z racji, iż posiadała nowoczesny przemysł, mogła być dla Polski atrakcyjnym partnerem gospodarczym. Dzięki ścisłej współpracy z południowym sąsiadem Polska mogła się całkowicie uniezależnić gospodarczo od Niemiec. Wymiana handlowa z krajami Europy Zachodniej mogła odbywać się nie utartymi szlakami, jak było dotychczas przez państwo niemieckie, a właśnie przez Czechosłowację. I jak w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku na forum parlamentu Stanisław Kozicki, jeden z głównych myślicieli geopolitycznych narodowej demokracji, stwierdził: import niemiecki nie traci charakteru politycznego, ale już import czeski jest tego charakteru pozbawiony. Endecy w celu pozyskania Czechosłowaków oferowali im poprzez polskie terytorium dostęp do sowieckich rynków zbytu, a wejście Czechów na ten rynek, zdaniem narodowców, dawało, yy, dawało, było kluczem do zneutralizowania coraz bardziej zacieśniającej się współpracy niemiecko-sowieckiej. Drugim ważnym partnerem była Rumunia, która pozostawała w konflikcie z Sowietami z powodu zdobytej kosztem, ich kosztem Besarabii. Oprócz tego przy strategicznym sojuszu z Rumunią Polska przez jej terytorium zyskiwała dostęp do Morza Czarnego, co odgrywało ważną rolę w spodziewanym się konflikcie z Niemcami jako południowa droga do Francji. Ważne były także aspekty ekonomiczne. Rumunia wówczas miała, była zasobna w złoża naturalne, głównie ropę naftową, a także postulowano stworzenie szlaku tranzytowego, drogowego i kolejowego łączącego Gdynię, czyli port nad Morzem Bałtyckim powstający, z czarnogórskim portem w, w Rumunii Konstancją, co dawało Polsce możliwość wejścia na rynki w, w Turcji oraz Azji Zachodniej. Z trzecim z państw Małej Ententy, czyli Jugosławią, w publicystyce endeckiej poświęcono bardzo mało miejsca. Ograniczono się do lakonicznych stwierdzeń o wspólności interesów y, polsko-jugosłowiańskich oraz o wspólnym zagrożeniu ze strony Niemiec. Praktycznie nie istniała polska endecka koncepcja ułożenia relacji polsko-bułgarskich czy polsko-węgierskich. W tym pakcie bezpieczeństwa opartego o trzech morzach, Adriatyckim, Bałtyckim i Czarnym, stąd często się mówi o tym A B C, mającym na celu, na celu trwałe oddzielenie Rosji od Niemiec, polscy narodowcy widzieli także miejsce dla Węgier. Jednak, jak już wcześniej wspomniałem, spoiwem łączącym kraje Małej Ententy była właśnie postawa antywęgierska, a samo państwo węgierskie klucz do swojego bezpieczeństwa widziało w ścisłym sojuszu z Niemcami. I pomimo licznych wyrazów sympatii polsko-węgierskiej, opartych o liczne przesłanki o podłożu historycznym i kulturowym, trzeba pamiętać, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Węgrzy nas y, wsparli, wojska polskie mili- militarnie, dużo, przekazali dużo sprzętu wojskowego, amunicji. I mimo tych właśnie przesłanek państwo węgierskie nie mogło odgrywać ważnej roli w polityce zagranicznej Rzeczpospolitej tego okresu przedmajowego. Do swojego systemu bezpieczeństwa polscy narodowcy także włączali państwa bałtyckie i skandynawskie. Dobre stosunki z nimi miały zapewniać asekurację ze strony sowieckiej Rosji i rozszerzyć dostęp Polski do Morza Bałtyckiego poprzez możliwość korzystania z tamtejszych portów. Skomplikowane były relacje z Litwą, szczególnie po prowokacji generała Żeligowskiego. I pomimo tych silnych antypolskich nastrojów, jakie panowały na, na Litwie, endecy widzieli konieczność nawiązania pozytywnych relacji z Kownem, ponieważ na wypadek wojny państwo litewskie jako sojusznik Polski zabezpieczałby nam nasze północne granice. Dobrymi relacjami z Polską były zainteresowana Łotwa i Estonia, a także Finlandia, ale te państwa były y, przeciwko Polsce nastawiane ze strony Litwy. Endecy uznawali, iż państwa bałtyckie jako, państwa bałtyckie jako potencjalnych partnerów, gwarantów stabilizacji politycznej nad Bałtykiem, a także, jak już wspomniałem, widzieli możliwość korzystania z ich portów handlowych oraz hamowania sowieckich i niemieckich wpływów na tym obszarze. Najdalej idącą koncepcję Układu Środkowoeuropejskiego zaprezentował Marian Seyda, który kiedy pełnił funkcję ministra spraw zagranicznych i zakładał, jego koncepcja zakładała, iż na bazie Małej Ententy, Polski i Grecji stworzyć system gwarancyjny, który, do którego w dalszej perspektywie miałyby wejść państwa bałtyckie oraz Turcja. Tą koncepcją zainteresowana była resort dyplomacji Rumunii i tą koncepcję Sejdy była prezentowana na forum Małej Ententy właśnie przez ówczesnego ministra spraw zagranicznych Rumunii.
Natomiast przechodząc do kwestii zach- zachodnich, polscy narodowcy nie widzieli szans na szczere i perspektywiczne ułożenie się z Niemcami. Od samego zakończenia wojny dochodziło do stałych napięć. W odpowiedzi na agresywne wypowiedzi niemieckiej elity politycznej względem Polski, o której właśnie Niemcy mówili o Polakach jako o Polsce jako bękarcie traktatu wersalskiego, endecy coraz śmielej stawiali tezę o konieczności powrotu do polskich ziem piastowskich z Opolem, Wrocławiem, Szczecinem, Kołobrzegiem, które w czasach średniowiecza były kolebką naszej państwowości, a także Warmii, Mazur i Prus Wschodnich. Pierwszy raz prawdopodobnie ta koncepcja się, te tezy pojawiły po tym, jak wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w wówczas jeszcze niemieckim Opolu zostali pobici polscy artyści właśnie występujący dla polskiej diaspory i wówczas w całym kraju, także i w Lublinie, Warszawie, Poznaniu były manifestacje właśnie, na których skandowano te hasła. Przechodząc do ostatniego problemu, czyli zagadnień wschodnich, endecy wychodzili z założenia, iż pomiędzy Polską a Rosją, z pominięciem basenu Morza Bałtyckiego, nie ma odrębnych narodów, a istnieją pewne ludy charakteryzujące się specyficzną obrzędowością i kulturowym regionalizmem. Postulowano ich asymilację, która nie miała polegać na wynarodowieniu. Taki Białorusin czy Rusin mieli zachować swoją kulturę, język domowy, obyczaje, obrzą-, ob-, ob-, odrębność religijną, a jednocześnie być pełnoprawnym Polakiem. Ich status miał być podobny do statusów, jakim cieszyli się Kaszubi czy Górale. Polscy nacjonaliści przez dłuższy czas kwestionowali istnienie odrębnego narodu ukraińskiego, uznając to za wymysł Austriaków z okresu dziewiętnastego, a czasami nawet jeszcze niektórzy badacze mówią, że to już w osiemnastego wieku. Mieszkańców Kresów dzielili na Rusinów i Ukraińców. Tych drugich nie traktowano jako pewnego e, narodowości, a jako kategorię polityczną. E, właśnie postulowano walkę z ukraińskim separatyzmem, chcącym od-, odebrać od Polski Wołyń Galicję Wschodnią, a pozyskać dla naszej sprawy Rusinów. Jednak w latach trzydziestych nastąpiło pewne, pewna rewizja tego stanowiska polegająca na uzna-, zaczęci-, zaczęciu uznawania Ukraińców jako odrębnego narodu, a pierwsze symptomy tego widać w, w pracy Dmowskiego Świat woje-, powojenny i Polska. Nie było jednak mowy o żadnym kompromisie w kwestiach narusze-, naruszalności <clears throat> przepraszam, przepraszam, integ-, in, in, integralności terytorialnej państwa polskiego. Endecy także y, byli przeciwko nadaniu temu obszaru autonomii, jakim cieszyło się województwo śląskie.
Narodowcy także krytykowali zgłaszane przez niektóre kręgi obozu sanacyjnego prometejskie plany wobec sowieckiej części Ukrainy, ponieważ postrzegali to jako zagrożenie dla Układu Ryskiego oraz uczynienie z tej części Ukrainy niemieckiego protektoratu, przez co Polska byłaby osaczona przez Niemcy z trzech kierunków: zachodniego, północnego, czyli Prusy Wschodniej i wschodniego. Do naszego wschodniego sąsiada, czyli sowieckiej Rosji, narodowcy odnosili się z pewną pogardą jako kraju o niższym stopniu rozwoju cywilizacyjnego i kulturowego, przesiąkniętego pierwiastkami azjatyckimi. Narodowcy wychodzili jednak z założenia, iż to Niemcy mimo przegranej wojny stanowią dla nas największe zagrożenie. Wobec powyższego uznali, iż Polska musi ułożyć sobie poprawne relacje ze wschodnim sąsiadem. Stanowisko wobec Rosji Sowieckiej komplikował problem komunizmu, który narodowcy uznawali za ośrodek do zniszczenia cywilizacji łacińskiej. Zmuszeni byli zatem, stos, stoso, zatem do stosowania wobec sowieckiej Rosji dualistycznej polityki. Z jednej strony zachować z nią pokojowe re relacje, nie angażować się w żadne przedsięwzięcia skierowane przeciwko Rosji, ale jednocześnie bezwzględnie przeciwstawiać się szerzenia ideologii komunistycznej w Polsce. Położenie Polski między Rosją a Niemcami komplikowało i nadal komplikuje naszą politykę zagraniczną. Aby móc wyjść z tego impasu, należało zdaniem głównych strategów narodowej demokracji określić priorytety i dostosować je do realiów geopolitycznej szachownicy. Uznawali, iż najważniejszym zadaniem w, w polskiej polityce zagranicznej było zlikwidowanie podwójnego niebezpieczeństwa grożącego Polsce ze wschodu i zachodu. Drugim równie istotnym czynnikiem była budowa pozycji międzynarodowej Polski opartej na strategicznym sojuszu z Francją oraz stworzenie układu gwarancyjnego północ-południe. Osoby, które by chciały, jak to teraz jest zagadnienie Europy Środkowo-Wschodniej postrzegane przez publicystów rodzącego się, odradzającego się ruchu narodowego, to zachęcam do zakupu najnowszego numeru Polityki Narodowej, który jest właśnie poświęcony tej zagadnieniu. Dzisiaj można po spotkaniu będzie kupić po promocyjnej cenie. Dziękuję.